W tym odcinku na kanale Ex Libris będzie o książkach, które narobiły sporo szumu w świecie literatury. Sprowokowały dyskusje, zwróciły oko uwagi na zagadnienia trudne, związane z kwestiami dotyczącymi rasizmu, tożsamości płciowej, samoakceptacji czy tolerancji. Literacko jak najbardziej wysmakowane, tematycznie na wskroś aktualne, choć czasowo umieszczone na przestrzeni kilku dziesięcioleci. Zapraszam do oglądania, bo mowa będzie o książkach, których nie możecie pominąć pośród swoich czytelniczych wyborów. A zacznę od powieści Dziewczyna, kobieta inna Bernardine Evaristo. Skusiły mnie liczne pozytywne opinie o tej książce, do tego trzecie miejsce w rankingu książek 2021 roku magazynu do czytania książki. Wybrałam ją, ale nie od razu ta pozycja mnie przekonała. Przede wszystkim takie pierwsze, nie do końca pozytywne wrażenie o tej książce spowodowane było brakiem takiej utartej, wzorcowej formy zapisu tekstu. Co mam na myśli? Mianowicie brak tutaj kropek, przecinków, wielkich liter, znaków zapytania i wyraźnie zaznaczonych dialogów. Wyczytałam gdzieś, że jest to dowód na antysystemowość tej powieści i z czasem jak najbardziej się do tego przyzwyczaiłam. Natomiast co do tej antysystemowości, to analizując treść tej książki, trzeba ją jak najszybciej czytać, bo jesteśmy w takim momencie historii, wszechobecnej głupoty specjalistów na poziomie wszelkich ministerstw, że być może stanie się ona po prostu zakazana i zniknie z oficjalnego obiegu. Co do samej treści, to powieść ta zaczęła do mnie przemawiać dopiero po przeczytaniu około 100 stron, a więc bardzo późno, ale nigdy nie odpuszczam i to była dobra decyzja. Ten brak wczucia się w treść spowodowany był mnogością wątków i bohaterów, a właściwie bohaterek powieści, bo jest to powieść o kobietach, o kobiecym punkcie widzenia, postrzegania i odczuwania. Męscy bohaterowie prawie tutaj nie występują, a jeśli występują, to epizodycznie, są jedynie przy okazji jakiejś kobiecej historii. Autorka powieści też jest kobietą, to Bernardine Evaristo, Angielka o nigeryjskich korzeniach. Ta powieść powstała z braku i z potrzeby. Braku literackich opowieści pisanych przez osoby podobne autorce, a więc czarne dziewczyny z niezbyt sytuowanych rodzin, oraz z potrzeby pokazania, odzwierciedlenia życia czarnoskórej społeczności w brytyjskich miejscowościach, a mamy tutaj ich cały przekrój.
Od Londynu przez Newcastle do Kornwalii. Czasowo te historie kobiece też rozkładają się bardzo przekrojowo, bo od końca wieku XIX i narodzin wieku XX aż do czasów tu i teraz. Klamrą, takim literackim spoiwem tych wszystkich zawartych w książce historii jest opowieść o czarnoskórej lesbijce Ammie, która jest reżyserką teatralną i właśnie stoi w najbardziej przełomowym momencie swojej reżyserskiej kariery, a więc gdy za chwilę premierę w Teatrze Narodowym w Londynie będzie miała jej nowa, kontrowersyjna sztuka. Ten wątek powróci jeszcze na końcu tej powieści, gdzie okaże się, że poznane w kolejnych rozdziałach losy czarnych Brytyjek w pewien sposób się zazębiają. Evaristo opisuje tutaj życiorysy czarnych Brytyjek, każdej z nich oddając po jednym rozdziale. Są zatem tytułowe kobiety, dziewczyny i inne, bo wśród nich znalazła się także osoba niebinarna. Większość bohaterek wywodzi się z pokolenia imigrantów, którzy przyjechali do Wielkiej Brytanii, by wyrwać się z ucisku, prześladowań w poszukiwaniu lepszego życia i pracy. Tych postaci jest 12, a zaczynając kolejne rozdziały poświęcone każdej z nich, wybieramy się wraz z nimi w coś w rodzaju podróży przez życie. Los tych kobiet oczywiście zdeterminowany jest przez ich kolor skóry czy też orientację seksualną. Nie są to proste życiorysy. Każda z tych postaci natrafiła w swoim życiu na systemowy mur, na ograniczenia, męską dominację, dyskryminację. Jednak ich życiowym celem stało się zawalczenie o siebie i o przyszłe pokolenia podobnych kobiet. I ten trud nie poszedł na marne, co widoczne jest współcześnie w cywilizowanych krajach. Te ukazane w powieści kobiety są w pewien sposób zwykłe i jednocześnie niezwykłe, bo są to matki, żony, kochanki o rozmaitej zawodowej pozycji, są reżyserkami, artystkami, bankierkami, sprzątaczkami, nauczycielkami, paniami domu. I ta ich zwyczajność to te same zachowania i potrzeby jak kobiet z całego świata, bez względu na kolor skóry. One także kochają, mają marzenia, pragnienia, są w związkach z mężczyznami lub kobietami, mają zawodowe ambicje lub pomimo wykształcenia pracują fizycznie. Trapią je smutki lub zalewają fale radości i spełnienia. Wydawać by się mogło, ot kolejna obyczajówka o niczym. Ale tutaj tak nie jest. To jest tak na wskroś nowoczesna, oddająca ducha czasu powieść, tak pulsująca życiem, tak ożywcza i dająca tak wiele pozytywnej energii i do tego łamiąca schematy, że jak najbardziej zasługuje na to, by była czytana, co też z pełną odpowiedzialnością Wam rekomenduję. I jeszcze jedna kwestia, która absolutnie nie może być przemilczana, gdy mowa jest o tej książce.
Bo jest to jej tłumaczenie. Tłumaczka Aga Zano wzniosła się na wyżyny translatorskich umiejętności, tym bardziej, że jak wspomniałam, to jest na wskroś nowoczesna powieść, w której język też jest żywy, pulsujący, oddający cały wachlarz współczesnego nazewnictwa, jak choćby dotyczącego seksualności czy tożsamości płciowej. No i niestety tutaj nasz kraj w tej właśnie dziedzinie jest niezwykle ubogi językowo, a bierze się to z nietolerancji, licznych uprzedzeń. Aga Zano poradziła sobie wyśmienicie, a do tego nadała każdej z bohaterek indywidualnego bytu. Każda z nich mówi tu inaczej, w sposób dla siebie niezwykle charakterystyczny. Urzekł mnie w tej powieści zwłaszcza jeden z ostatnich jej rozdziałów, a w nim monolog staruszki Grace z nieżyjącą matką i wspaniały bilans życia, trudnego, ale pięknego. To jest świetna proza, którą bardzo gorąco Wam polecam. Druga ze znakomitych książek, która w pewien sposób podobna jest do Kobiety, dziewczyny innej, dlatego świetnie złożyło się, że przeczytałam je jedna po drugiej, to jest Moja znikająca połowa Brit Bennett. To jedna z tych książek, które po prostu żal odkładać, które stają się naszymi bliskimi towarzyszkami i tęsknimy za momentem, żeby znowu poczytać chociażby kawałek. Jeśli chodzi o podobieństwo między fabułami, to podobieństwo dotyczy bohaterów i bohaterek, którzy tutaj także są kolorowi, nienormatywni, dotyka ich przemoc, rasistowskie zachowania, poszukują swojej drogi w życiu, a także swojej tożsamości. Przenosimy się tutaj do Stanów Zjednoczonych, od głębokiego południa po słoneczną, tętniącą życiem Kalifornię. Powieść ta rozgrywa się na przestrzeni kilku dziesięcioleci, od lat 50. do 90. XX wieku. Autorka znakomicie ukazała przemiany obyczajowe Ameryki. Czuć tutaj taki typowo amerykański klimat powieściowy. Obrazowo ukazana jest długa i zawiła droga, jaką przeszło amerykańskie społeczeństwo, jeśli chodzi o stosunek do czarnoskórych mieszkańców. To jest historia rodzinna. Jej bohaterkami są bliźniaczki, które urodziły się w biednej, afroamerykańskiej rodzinie w maleńkiej miejscowości na południu. Ich szczęście polega na tym, że urodziły się z jasną karnacją, więc w sumie kto ich nie zna, nie jest w stanie odróżnić ich od białych mieszkańców. Problem jednak w tym, że one czują się czarne, czują się obciążone czarną krwią swoich przodków. Miejscowość, w której się urodziły, to maleńka wioska, w której śliczne i przebojowe dziewczyny nie miałyby absolutnie żadnej przyszłości. Nieustannie też ściga je przeszłość i traumatyczne zdarzenie związane z ich ojcem, które na zawsze odciśnie się na ich psychice.
Tu jest to pięknie nazwane, że po kądzieli dziewczyny odziedziczyły spuściznę całego miasteczka, zaś po mieczu uczucie ogromnej straty. Ów brak perspektyw oraz zwykły strach przed zwyrodniałymi rasistami powoduje, że siostry postanawiają uciec i pewnego dnia po prostu znikają. Dalsza część fabuły, bo składa się ona z konkretnych bloków czasowych, nakreśla nam to, co działo się z siostrami podczas ich desperackiej próby uniezależnienia się, zbudowania nowej tożsamości. Wpływ na to, jak potoczyły się losy sióstr Wiggins, mają ich różne charaktery. Jedna jest odważna, pewna siebie, druga skryta, bojaźliwa, ale przede wszystkim pragnąca uciec przed przeszłością, stąd też jej wybór, by całkowicie zerwać kontakty nawet z siostrą, z którą uciekła. Stella, bo o niej mowa, postanowiła wtopić się tylko w środowisko białych, żyć jak biali, gdyż jak pada to na kartach tej powieści, było to po prostu rozsądne. I aby swój cel osiągnąć, życie budowała na kłamstwie. Stworzyła to życie od nowa, misternie brnęła w swojej decyzji takiego odcięcia się od przodków. Jednak pomimo osiągniętej pozycji zawodowej, jak i materialnej, w głębi zawsze czuła się biedną czarnoskórą dziewczyną z luizjańskich bagien. Swoje życie przeżyła podzielona na dwie kobiety, z których każda była równie prawdziwa, co fałszywa. Dla drugiej z sióstr los nie był tak łaskawy. Po kilku latach od ucieczki zdesperowana musiała wrócić do rodzinnej miejscowości, ale nie wróciła sama. Towarzyszyła jej malutka córeczka. Obok życia sióstr poznajemy w tej powieści również perypetie ich potomstwa, córek jednej czarnoskórej, utalentowanej biegaczki i drugiej nie zdającej sobie zupełnie sprawy z faktu bycia czarną, rozkapryszonej, żyjącej w luksusie, początkującej aktorki, a także ich przyjaciół i bliskich. No i teraz kwestia zasadnicza. Czy siostry się spotkają? Czy rozpaczliwe próby jednej z nich, by odnaleźć drugą, ściągnięcia ją do życia, od którego uciekła, które porzuciła, powiodą się? Jaki udział w fabule będą miały córki bliźniaczek i ich bliscy? To absolutnie nie jest w tej książce oczywiste, bo wówczas ocierała ona by się o banał. Ja wbrew pozorom zdradziłam niewiele z fabuły tej powieści. To jest tylko taki zarys ku zachęcie. Czytelnik za sprawą tej pięknej historii ma szansę przeżyć, czy też wczuć się w emocje bohaterów i bohaterek. Odkryje, czy możliwa jest ucieczka przed samym sobą, czy takie rozpaczliwe odrzucanie swojej tożsamości ma sens i czy możliwe jest całkowite odcięcie się od demonów przeszłości.
Pięknie rozpisana jest ta fabuła. Są momenty ściskające za serce, są sytuacje, które jednoznacznie trudno ocenić. Bijemy się tutaj z myślami, czy postępowanie bohaterów jest właściwe i jednocześnie zastanawiamy się, czy możliwe jest życie w zgodzie z samym sobą poza rzeczywistością, do której nie chce się przynależeć. To naprawdę dobra, ważna i wartościowa powieść. Nazwisko amerykańskiej i stosunkowo młodej pisarki Brit Bennett z pewnością warto zapamiętać i śledzić dalszy rozwój jej pisarskiej kariery. Lektury tej książki na pewno nie będziecie żałować. A zatem Moja znikająca połowa i Dziewczyna, kobieta inna. Bardzo polecam Wam te powieści i dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, że Ex Libris znajdziecie także na Facebooku i Instagramie. Miło mi będzie także, jeśli tu na kanale zostawicie swoją subskrypcję. Do zobaczenia w następnym odcinku.